Witam wszystkich, dzisiaj unboxing na kanale, jestem taki troszkę podekscytowany, a z tego co słyszycie jestem też troszkę podziębiony, głowa mnie boli, oczodoły mnie bolą, czasami na wieczór coś tam wykasłuję. Nie, to nie jest raczej koronawirus, ponieważ no, robiłem wymaz pracy i się okazało, że nic nie mam. Natomiast no, objawy są takie lekko grypowe i jestem teraz w domu tydzień, więc tutaj się troszkę podkuruję, tam wybieram sobie jakieś tam nadgodziny. No i właśnie w tym czasie, słuchajcie, została tutaj dostarczona taka przesyłka, którą zakupiłem 3 tygodnie temu <clears throat> na Aliexpress. Tutaj wewnątrz znajduje się zegarek. Jest to zegarek przeznaczony dla mechanika. Dla osoby, która no, tapla się, że tak powiem, w różnych smarach, innych takich rzeczach i nie zawsze ten zegarek ściąga, więc zakup bardzo drogiego zegarka, znaczy bardzo drogiego, no drogiego zegarka gdzieś tam w kwocie do 1000 zł, no szkoda byłoby po prostu ten zegarek, że tak powiem, też zniszczyć. Natomiast zależało nam na tym, żeby przede wszystkim był niezawodny mechanizm, czyli tutaj wewnątrz będzie Nh35, żeby był szafir, żeby wiadomo gdzieś tą rękę jak będzie wsadzał, żeby tutaj nie porysowało się to szkło gdzieś tam od jakichś metalowych elementów silnika czy czegoś. Żeby był na bransolecie ten zegarek przede wszystkim, ponieważ te wszystkie paski i inne takie rzeczy są, że tak powiem, niezbyt higieniczne, natomiast bransoleta stalowa jest jak najbardziej higieniczna i bardzo wytrzymała, więc moim zdaniem jest to naprawdę w tym przypadku najlepszy wybór. No i przede wszystkim, słuchajcie, chodziło właśnie o to też, żeby nie wydać jakichś tam potężnych pieniędzy i tutaj ten zegarek kosztował niecałe 400 zł. One kosztują troszkę ponad 400 zł, ale akurat była jakaś taka promocja i w sumie dobrze, dobrze trafiliśmy. <clears throat> Słuchajcie, chcieliśmy na początku kupić jakiegoś Orienta w Polsce, jakąś Seiko piątkę w Polsce, ale ceny przeważnie były takie straszne, że no i nie oferowały przede wszystkim, słuchajcie, nie oferowały właśnie nam tego szafiru. Tak naprawdę o to najbardziej, nad tym najbardziej mi zależało. No i zobaczcie. Oczywiście koperta bąbelkowa, tak jak wcześniej widzieliście, pudełeczko takie plastikowe, fajne dosyć. Są tu jakieś nadlewki, ale to jest akurat bajka. <clears throat> Zobaczmy, co tutaj w środku się znajduje.
No, muszę Wam powiedzieć, że to opakowanie jest całkiem, całkiem w porządku. Tu z boku są cztery takie zamknięcia. Jest, super. Ale petarda. Od razu chodzi, to mi się podoba. Słuchajcie, jest jakaś karta jeszcze taka tutaj dziwna. Zaraz się do zegarka dobierzemy. I jeszcze tutaj jest coś takiego. Addiesdive, czyli jest to marka, która, no na pewno już nieraz widzieliście tą markę na Aliexpress. O, zobaczcie, jest tutaj w kilku językach instrukcja obsługi. Pierwszy to jest angielski, co mi się bardzo podoba. No i tutaj właśnie są wytłumaczone wszystkie opcje zegarka. Więc fajna sprawa. Nie ma polskiego, ale wiadomo, wszyscy ci, którzy... O, jest jeszcze taki tool, słuchajcie, do tego, aby sobie tą bransoletę zmniejszyć. Więc spoko. Moim zdaniem naprawdę zestaw jest taki, że tak powiem, gotowy do tego, aby ten zegarek sobie tutaj właśnie założyć. I teraz tak. Zegarek, słuchajcie, prezentuje się, no jest ciutkę mniejszy, o to chodziło, ponieważ ta osoba, która będzie nosić ten zegarek, jest mniejsza ode mnie, ma mniejszy troszkę nadgarstek, więc tutaj to jest wskazane. Chodziło też nam o to, aby ta tarcza była przede wszystkim czytelna i tak jak tutaj w tym przypadku widzicie, no ten niebieski metalik jest obłędny, po prostu jest niesamowity, hipnotyzuje wręcz, bardzo mi się to podoba. Dlaczego niebieski? Dlatego, że słuchajcie, tutaj na tym szafirze jest niebieski antyrefleks. I to też między innymi dlatego, żeby właśnie no ten, że tak powiem, efekt był taki bardziej pop-up. Więc tutaj to sobie damy na boczek, żeby się bardziej skoncentrować na tym zegarze, który tutaj właśnie będziemy sobie teraz oglądać. Oczywiście on tutaj jest cały zastrapowany w jakieś tam folie. Oczywiście to trzeba będzie odwinąć, wiadomo, że wszystko jest zaklejone, słuchajcie, wszystko. Koronka nie jest jakaś taka fest wielka, chociaż wydaje się, że jest dosyć duża, natomiast ona jest umieszczona, słuchajcie, tak po środku tej koperty. Ta koperta tutaj na dole ma jeszcze denko, które jest też fajnie sygnowane. I podejrzewam, że to nie będzie tak jak w przypadku amfibii. Słuchajcie, zobaczcie. Widzicie to? Amfibia ma tą koronkę o wiele bliżej nadgarstka, przez co ta koronka jest tutaj odczuwalna. Natomiast tu w tym przypadku podejrzewam, że no ten efekt tutaj tego ucisku koronki na ten nasz nadgarstek, na tą naszą wierzchnią część dłoni nie będzie aż tak, że tak powiem, odczuwalny.
Tutaj jest oczywiście ta mocniejsza luma C3 i to zresztą widać, jak widzicie. No bardzo ładnie się on prezentuje, bardzo mi się to podoba. Automatic 200 metrów. Świetnie. Duże, duże wskazówki. Indeks na godzinie 12, taki właśnie typowo lotniczy. Na godzinie trzeciej mamy okienko dni miesiąca. No i właśnie o to chodziło, czyli ładna, duża tarcza, widoczna, jasna. Odczyt tej godziny, żeby był dosyć fajny dla osoby starszej, która już tam gdzieś ma problemy z okularami, z oczami, nosi okulary, nie dowidzi, więc moim zdaniem to jest fajne. Zastanawiałem się właśnie nad tym, ponieważ tutaj ten zegarek ma, zdaje się, 39 albo 40 mm średnicy. Zresztą zobaczymy. On ma tutaj średnicy. 39 mm ma. Czy on nie będzie za duży dla tej osoby? I wydaje mi się, że będzie w sam raz. Będzie idealny. Naprawdę. Tarcza typu lotnik, a wsadzona w taką kopertę nie za wielką, więc to jest naprawdę dosyć fajne. Moim zdaniem idealny prezent. Naprawdę idealny prezent. Jeszcze tutaj. Słuchajcie, ja to muszę poodwijać. Niestety muszę to poodwijać, ponieważ no ja zanim ten zegarek zostanie wręczony, ja będę musiał jeszcze tutaj dopasować tą bransoletę dla tej osoby. Szybko gdzieś tam ukradniemy jej zegarek. Zobaczymy sobie, jaka tam jest szerokość tego nadgarstka. O, koronka jest zakręcana, słuchajcie. Baja. Zobaczymy, czy jest stop sekunda. Słuchajcie, naprawdę jestem pod wrażeniem. Jeżeli Chińczycy robią taki sprzęt, słuchajcie, w kwocie do 400 zł, no to z podatkiem, z przesyłką, to ja nie mam pytań, to po prostu świetnie, naprawdę jestem pod dużym wrażeniem. Ciekawe, jak wygląda tutaj ta rezerwa chodu, czy rzeczywiście będą te 40 godzin i jaka będzie odchyłka dobowa po prostu na godzinie. Ale to już wyjdzie w czasie użytkowania. Pamiętajcie, że takie zegarki, no one muszą raz na 3, raz na 2 lata, zależy jak je używacie, one muszą znaleźć się u zegarmistrza w celu właśnie smarowania, w celu czyszczenia, w celu jakiejś tam regulacji, więc tutaj takie, żebyście o tym po prostu pamiętali. Co ciekawe, już mi się tutaj rzuciło w oczy, to tutaj te końcówki tych uszu, które są tutaj skierowane w dół, tak jak widzicie, One są dosyć ostre, to już mi się tutaj nie podoba, że one tutaj są takie schodzące w dół. Podejrzewam, że jeżeli to będzie na ręce, to tutaj nie będzie żadnego problemu. Natomiast tak mi się to teraz rzuciło właśnie po ściągnięciu tej folii, taka ostra krawędź to jest właśnie tutaj ta końcówka po prostu tutaj tego ucha. Końcówka tego ucha. Dobra, zakręcimy sobie to. Ładnie się prezentuje, naprawdę. Jeszcze sobie tutaj byśmy zbadali 12 mm i myślę, że jak tutaj złapiemy, to będzie też prawidłowo. I 20 mm. No, czyli to jest dla osoby takiej średniej wielkości, że tak powiem. Rozmiar europejski M lub L. Dla takiej osoby ten zegarek jest przewidziany. Moim zdaniem super sprawa, naprawdę. Dobra. No, ciekawi mnie, co Wy sądzicie na temat tego zakupu. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Jeżeli chcecie zostawić jakiś ślad po sobie, to oczywiście sekcja komentarzy jest dla Was. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, hej.